Zofia Popiołek, Twój Ruch.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W imieniu klubu Twojego Ruchu mam zaszczyt przedstawić nasze stanowisko w sprawie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o świadczeniach pieniężnych z ubezpieczenia społecznego w razie choroby i macierzyństwa oraz niektórych innych ustaw, druk numer dwa tysiące osiemset trzydzieści dwa. Moi koledzy powiedzieli w zasadzie, jeżeli chodzi o sprawy ogólne dotyczące tego projektu, praktycznie wszystko. Ja również mam, podobnie jak pan poseł Szwed, sporo wątpliwości odnośnie funkcjonowania i pewnego, pewnych szczegółów tej ustawy, ale uważam, że jest to krok w dobrym kierunku, szczególnie jeżeli chodzi o anachroniczną formę tych zwolnień lekarskich papierową na elektroniczną, która wydaje się być celowa, ale też z kolei mam wątpliwości, czy lekarze nie zamienią się w osoby, zamiast uwagę swoją skupić na pacjencie, to będą skupiać tą uwagę na komputerze. To powinno być jakoś uregulowane w ośrodkach zdrowia, żeby to były osoby kompetentne, które te zmiany wprowadzają. Jest cała masa szczegółów, która wymaga dopracowania zarówno w tej, w tej, w tym temacie zwolnień lekarskich, jak i innych tematach. I dlatego, żeby zaoszczędzić czas, bo koledzy czas przedłużali, mój klub jest za skierowaniem i doszczegółowieniem tych wszystkich nurtujących nas wątpliwości w komisji. Dziękuję bardzo.